A jak teraz jest z tym wędkarstwem? Są jeszcze dni nad wodą? Jeżeli nie, to dlaczego? Słuchaj, tematy wędkarskie to były grane kilka lat temu, zanim zostałem pszczelarzem. I co dziwne, powiem wam, że wśród klientów sklepu pszczelarskiego, którzy do mnie przyjeżdżają, jest właśnie bardzo dużo pszczelarzy, którzy z wędkarstwa przeszli na pszczelarstwo. Nie wiem, jakby, jak to się łączy, ale jest bardzo dużo ludzi, że na przykład właśnie mają pasieki, pozakładali tam dwa ule, pięć uli takie hobbystyczne i coś tam w sklepie gadamy na przykład, nie? I oni mówią, że a, tam jeszcze dwa lata temu to wędkowałem w ogóle, nie? Nie wiem, jak to wynika, ale uważajcie, wędkarze, bo może zostaniecie pszczelarzami. Więc słuchaj, tak, kiedyś wędkowałem dużo, ale to właśnie jakby wynikało z tego, co robiłem w życiu, bo kiedyś się zajmowałem serwerami gier, wszystko było skonfigurowane, wszystko było zrobione, wszystko sobie banglało na spokojnie. To miałem czas, że na weekendy, czy nawet w tygodniu mogłem po prostu pieprznąć tym wszystkim, wziąć sobie wędki, pojechać nad wodę, siedzieć po prostu cały weekend, wiesz, moczyć kija i tak dalej. Bo ja byłem wędkarzem, który naprawdę łowił ryby, a nie, wiecie, nie, łowił ryby. Więc yy, miałem na to czas. Później czasu było coraz mniej, zostałem pszczelarzem, otworzyłem sklep, wiesz, tutaj muszę siedzieć cały czas w tym sklepie, cały dzień, czekać na klientów, więc nie za bardzo. Po południu to już, chociaż mam rzekę i jakby zalew pod oknami, to już mi się nie za bardzo chce iść. Zresztą u nas tutaj w Wąchocku na zalewie zrobili taką, taki chodnik dookoła, nie? Więc spokojnie już nie posiedzisz, nie połowisz tych ryb, bo potem zawsze pełno ludzi i panie, biero, biero! I tacy przy, przychodzą, co myślą, że po prostu ja tam siedzę, żeby sobie z nimi pogadać, nie? Więc jakby spokoju nie ma. Nad rzekę można by pochodzić, ale już też mi się nie chce, nie mam czasu, więc jakby wiesz, zalatany jestem. Pszczelarstwo to jakby w sezonie to jest dużo, dużo, dużo roboty. Poza tym ja też byłem wędkarzem podlodowym, bardzo lubiłem spod lodu łowić. Mam cały sprzęt, taki kombinezon gruby, specjalny, wypornościowy i tak dalej, sprzętu więcej niż talentu. A teraz już nie ma zim, teraz już nie ma zim taki, żeby wiecie, kiedyś jak tutaj przychodziły minus dwadzieścia temperatury, to zalew na Wąchocku był skuty lodem po prostu przez trzy miesiące. Można było sobie łowić bardzo fajnie i super, super fajnie było. A teraz jak tam lód jest dwa trzy dni i to jeszcze taki, że wiesz, nie za bardzo jest na niego jak wchodzić, bo strach, więc, więc nie za bardzo. Poza tym P Z W, no takie składki teraz mają wielkie, że mnie nie stać, ja to biedny pszczelarz jestem. A oni poszaleli z tymi składkami, nie? Zresztą to z P Z W to długi temat, tak samo jak wszystkie P Z coś tam, nie? To długie tematy są, więc yy, powiem Ci ostatnio, myślałem, żeby wrócić trochę do wędkarstwa, właśnie po tej operacji bypassów, nie, i tak dalej, to myślałem właśnie, żeby się troszeczkę tak wyciszyć, bo jednak łowienie rybek, wiesz, jakaś tam metodą gruntową na przykład, nie, to było takie wyciszające. Rzuciło się wędeczkę, siedziało, myślało, rozmyślało nad, nad życiem i tak dalej, nie. Fajnie było. Więc ostatnio właśnie myślałem, czy by nie wrócić. No wędki mam, wszystko mam, także zobaczymy, może, może wrócę. Na razie jednak nie mam na to czasu.